Hej, hej, witam serdecznie. Właśnie tak sobie przeglądam filmiki na temat starej klasyki Canona, czyli pierwszej piątki, i stwierdziłem, że wrócę sobie do zdjęć w Lightroomie i z okazji piątkowego popołudnia pooglądam sobie foty ślubne, które miałem okazję zrobić kilka lat temu. Stara piątka, czyli mój wierny kompan kilka lat temu, teraz odpoczywa sobie w szufladzie. Jednoslotowy aparat pełnoklatkowy, piątka Classic Mark 1, ma 12 megapikseli, 12,8 dokładnie. Nie kręci filmów, natomiast do zdjęć nadaje się wybornie. Jeżeli macie tylko okazję, to wykosztujcie się na piątkę. Ja tutaj mam jeszcze grip, żeby na dłużej starczyły mi baterie, to znaczy zamiast jednej baterii mam dwie. Aparat stary, ale jakże fajny. Dużo jest głosów na temat tego, że to obrazowanie starej piątki jest takie dosyć analogowe. Nie wiem, chciałbym do niego podpiąć kiedyś 85 1.2 i wtedy zobaczyć, jak to naprawdę wygląda, bo robiąc nim śluby używałem 35, <clears throat> tej taniej, starej f2, czyli klasycznej głośnej wiertarki, i do tego 50 1.8 i 85 1.8. Zmieńmy sobie zdjęcie, tutaj się troszkę bawiłem obróbką. To wszystko w komplecie z 85. Bardzo podoba mi się jakość rozmycia w tle. Bardzo fajnie mi się go trzyma, bo kiedyś miałem bez gripa i oczywiście ten aparat jest większy i cięższy od nowszych, niższych serii Canona, czyli dobrze czuć go w ręce, ale jednak z gripem tutaj na ten na Czwarty palec jest tutaj miejsce, czyli bardzo fajnie się go trzyma. Autofokus nie jest oczywiście najszybszy w porównaniu na przykład do <laughs> takiej bestii, no ale to już jest inna sprawa, inny budżet zupełnie, inna klasa aparatu. Piątka, absolutna legenda i ci, którzy oglądają ten filmik, zapewne wiedzą, o czym mówię i jak fajny jest to aparat. Nie jest oczywiście najszybszy, ale ten obrazek to jest to. Tylne kółko nastaw, czyli troszkę szybsza obsługa. Ekranik jest dosyć słaby. Tutaj go sobie włączę. Ekranik no nie jest rewelacyjny. Były takie ekraniki, które miały zielony zafarb i później ten problem został rozwiązany. W każdym razie, jeżeli kupujecie piątkę, to sprawdźcie sobie. Nie wiem, czy to było do poznania po... To znaczy wiadomo, że jeżeli macie dwa aparaty koło siebie, to zobaczycie różnicę. Ja kiedyś miałem trzy i dwa z nich były normalne, a jeden właśnie miał ten zielony zafarb. W każdym razie nie widać na tym ekraniku za dużo. Po pierwsze, nie jest za ostry, a po drugie jest dosyć mały. W każdym razie, jeżeli robimy zdjęcia, to tylko zwracamy sobie uwagę na to, na poprawnie dobraną ekspozycję, ostrość tam można sobie powiększyć, można sobie zoomować zdjęcie i wtedy będziecie widzieli, czy ostrość, na przykład jeżeli w portrecie ustawiacie sobie na oko, czy ten aparat trafił, ale tak do końca jest to ciężko zobaczyć. Nie jest to aparat najnowszy. Ile on może mieć lat? Myślę, że coś koło 12, 11-12 lat, coś takiego. Ten konkretny egzemplarz. Grip troszkę już zajechany, ale baterie bardzo fajnie trzymają. Ja sobie je naładowałem, nie wiem, jakiś ponad miesiąc temu. Użyłem go kilka razy. No nie używam go teraz za często, dlatego że mam Nikona, ale właśnie w planie mam do starej piątki dokupić sobie 85 1.2, bo tak jak tutaj widzicie teraz na ekranie 1.8 z 85 bardzo fajnie. Pojedziemy sobie dalej tutaj w duecie z 35. O, tu pan Angry Photographer mi odpowiedział. Też często oglądam jego filmiki. On ma bardzo dużo obiektywów. Po prostu ma w domu z tych obiektywów, no nie wiem, ile on tam tego ma, no ale ja bym to już liczył w setkach chyba. W każdym razie abstrahując od zdjęcia. Tak jak tutaj z fleszykiem 35. Tutaj z 85 trochę się bawiłem. Kupiłem sobie kilka presetów tak dla zabawy. Nie wiem też, jeżeli chodzi o presety, to nie inwestuję nie wiadomo jakiej kasy w to. Bo problem z presetem jest też taki, że zdjęcia zaczynają się upodabniać do miliarda innych ludzi, którzy mają taką samą obróbkę, więc nie wiem, wolę się sam pobawić, ale też lubię sobie zobaczyć, co można z tej starej matrycy 12-megapikselowej, prawie 13 starej piątki wyciągnąć. Więc tak sobie miksuję tym wszystkim. To akurat nie trafił fokus. Tutaj też zabawy. O, to był bardzo fajny ślub. W piątce, jeżeli chodzi o śluby, wadą jest to, że jest jeden slot. Wiadomo, że jeżeli macie kogoś drugiego do pomocy, ktoś wam asystuje. Jeżeli dysponujecie, powiedzmy, sami dwoma aparatami, dwa aparaty to jest mus przede wszystkim, ale jeżeli macie dwa aparaty plus powiedzmy jeden tego asystującego, więc jeżeli te karty nie są zbyt duże, tutaj w tej piątce mam, jaka tutaj jest karta? 4. Takie ósemki, bo to są dosyć małe pliki. Ósemki do tego są ok. Trzeba w miarę często zmieniać, ale wtedy nie tracimy dużej ilości materiału. W każdym razie ja skłaniam się ku temu, żeby jednak te aparaty były dwuslotowe, jest wtedy jakieś zabezpieczenie. Tu znowu piąteczka z 35 starą f2. Nawet mogę sobie przygasić Lightrooma i zostawić same zdjęcia. Tutaj mam tylko 20 kilka zdjęć. Mam sporo na starym komputerze, ale on już się długo odpala. To już jest sprzęt wiekowy, dlatego przeniosłem sobie większość już zdjęć, ale jeszcze mi troszkę zostało na nowy komputer. W każdym razie szybko się z tego aparatu edytuje zdjęcia, bo tu jest taka mała matryca, więc Nie pochłania to olbrzymich zasobów komputera edycja z piątki. Dwie takie piątki na ślubie, powiedzmy zapięte 30, no 35 to może czasem być za wąsko już, ale taka 28, która tak nawiasem w Canonie nie jest za ostra, ta 1.8, w każdym razie 28 na jednym aparacie, 85 na drugim i robicie praktycznie cały ślub. Do swoich Nikonów też będę kompletował więcej obiektywów niedługo. W każdym razie tak dzisiaj przy piątku stwierdziłem, że fajnie by było pooglądać coś z 5D Classic i dać wam do myślenia, jeżeli znajdziecie gdzieś ten aparat w dobrej cenie. Mój jest już troszkę zajechany, czy grip bardziej chyba. Musiałbym go jeszcze dobrze wyczyścić. W każdym razie wszystko działa bez zarzutu. Wszystkie guziki, wszystkie przyciski po tych latach. Pasek jeszcze muszę sobie wymienić. Osobiście właśnie, jeżeli nie lubicie strzelać na szelkach, jeżeli nie macie szelek ze sobą na ślubie na dwa aparaty, polecam wam taki neoprenowy pasek. Tutaj on jest miękki i to jest stretch, on się rozciąga przy noszeniu. Ja właśnie sobie tą D3 wziąłem ze sobą do Zakopanego niedawno i miałem na niej tylko stałkę 28, taką małą, tą starą 2.8, bo z tą 1.8, z tą nowszą byłoby już inaczej. W każdym razie nie ciążyło mi to jakoś specjalnie podczas spacerów. Także pasek. Nie lubię w ogóle tych pasków kanonowskich, ani nikonowskich, fabrycznych. Lubię coś sobie dokupić innego. Te skórzane są fajne, ale nie wiem, jakoś nie lubię na ślubie używać tych pasków, tych szelek. Wolę chyba sobie jednak po jednym aparacie trzymać na tych neoprenowych paskach zamiast, chociaż z drugiej strony szelki fajnie odciążają barki, wtedy tak się człowiek nie męczy. W każdym razie, nie wiem, jakoś się przyzwyczaiłem. Konkluzja jest taka, jeżeli gdzieś w pobliżu typu Allegro bądź OLX, bądź ktoś z waszych znajomych sprzedaje klasyczną piątkę, to zastanówcie się. Fajnie jest sobie pożyczyć, przestrzelić ten aparat na jeden dzień.
Ja sam mojemu dobremu koledze sprzedałem, bo szukał w swoim czasie aparatu i chciał kupić sobie jakąś niską serię Canona i powiedziałem mu, żeby sobie ode mnie pożyczył piątkę na kilka dni. Do tego mu pożyczyłem jeszcze 50 STM i już mi tego aparatu nie oddał. Oczywiście kasę zapłacił, <laughs> żeby nie było. W każdym razie piątka służy mu do dziś i od czasu do czasu dzwoni, żeby powiedzieć, jak mu się sprawuje i jak do tej pory wszystko jest ok. Tutaj mamy wejścia jeszcze na USB i na inne potrzebne fotografowi rzeczy. Kółko nastaw, nie ma filmów, jest nawet tryb auto. Wytarte sanki u mnie. Wizjer też już zmieniany. Bardzo jestem zadowolony i będę sobie go używał do takich spokojnych zdjęć. I tylko do niego potrzeba fajnych obiektywów i naprawdę będziecie zadowoleni z tego obrazka. Nie odczytacie przebiegu, dlatego że przebieg może być odczytany tylko w serwisie. Kiedyś mówili, że tylko w fabryce. W każdym razie chodzi o to, że musicie to oddać w serwisie, nie z piątki starej nie odczytacie niczego w internecie poprzez wysłanie RAW-a czy tam JPEG-a i odczytanie ilości klatek. Nie ma takiej możliwości. Takie uroki starej piątki. Trzymajcie się i życzę Wam spokojnego